Dobra, tak więc yo, tutaj Enderek, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ogólnie dzisiaj, widzowie, dzisiaj pokażę wam, jak mieć Wojanowice po prostu na swoim własnym serwerze. Tu aktualnie przygotowałem taki jeden serwer i po prostu w tym odcinku wam pokażę, jak to zrobić, jak tutaj wgrać no po prostu świat Wojanowic na swój serwer. Najlepszy sposób w sumie. Ja go używam w sumie od paru lat. No, więc zostawcie łapkę w górę, widzowie, i w ogóle subika, bo wiecie, o co chodzi, no bo ja wam daję te poradniki i w ogóle możecie sobie grać normalnie i no. I po prostu byłoby miło, gdybyśmy wbili 10 tysięcy subów, bo to jest cel, widzowie, to jest cel, 10 tysięcy subów, mamy 8300 aktualnie, więc no, mam nadzieję, że się uda. Dobra, więc bez zbędnego przedłużania w sumie, widzowie, no, przejdźmy do poradnika. Dobra, widzowie, tak więc jestem już tutaj na pulpicie i teraz wam pokażę, co zrobić, żeby tutaj wgrać Wojanowice na swój serwer. Ogólnie to zależy od hostingu, jak macie na przykład na jakimś Aternosie, to mogę wam za chwilę pokazać, jak to zrobić, a jak macie na innym, to wam pokażę po prostu, jak macie na jakimś innym hostingu, takim bardziej zaawansowanym, nie wiem, po prostu na jakimkolwiek innym hostingu powinno to działać. Więc pierwsze, co musicie mieć, to jakiś program, który otworzy wam pliki serwerowe. Ja sobie tutaj pobrałem Winscp, bo w sumie korzystam z niego od lat i jest w sumie spoko. I więc dobra. Wejdźmy sobie tutaj w przeglądarkę, widzowie. Ogólnie to w opisie tego filmu macie tutaj linka do naszego Discorda. Jak już tutaj wbijecie na naszego Discorda, przeczytajcie regulamin, zaakceptujcie, bo regulamin ważny, widzowie. Zaznaczcie reakcję, pamiętajcie. <laughs> Nie no. Ale tutaj macie taki kanał, Mapa Wojanowic. I tutaj na tym kanale udostępniłem wam mapę. I po prostu wchodzicie tutaj w ten link, bo tu jest na komputer, na telefon akurat to no, dzisiejszy poradnik nie dotyczy tego na telefon. Ale tego, no, musicie tutaj wejść na komputerze i czekacie tutaj 5 sekund i tutaj macie taki przycisk skip this ad, wy możecie mieć trochę jaśniejsze kolory, ale ja mam po prostu tutaj ciemniejsze. No, przekierowuję was tutaj do tej strony, widzowie. I tutaj macie taki plik jak Word. Macie taki plik jak Word. Klikacie download. Zapiszę sobie go na pulpicie. No i czekacie, aż się tutaj, widzowie, pobierze. A w międzyczasie, jak nam się tutaj pobiera, to jak mamy jakiś inny hosting, bo tutaj Aternos, to za chwilę wam pokażę, ale na razie pokażę wam tutaj. No to tak, co potrzebujecie? To potrzebujecie znaleźć na tym hostingu, po prostu tutaj potrzebujecie znaleźć coś takiego jak dostęp FTP albo FTP, cokolwiek. Cokolwiek, co ma w nazwie FTP, I ja tutaj muszę to włączyć i klikam włącz. Dobra, i mamy tutaj jakieś takie logowanie jakby. No i teraz musimy wejść, już wam pokazuję, gdzie musicie wejść. Musimy tutaj wejść w WinSCP. No chyba że macie jakiś inny program typu FileZilla i tak dalej. To z tego też możecie skorzystać. No i tutaj mamy nazwę hosta i w ogóle. Tu sobie od razu wybierzcie FTP, tak jak ja to przed chwilą zrobiłem. <laughs> Już tak odruchowo to robię, bo to w miarę często w sumie używam tego programu. Ale dobra. Wpisujemy tutaj nazwę hosta. Tutaj mamy host, adres serwera. Tutaj port i protokół, no to mamy FTP. Tutaj port nie musimy nic zmienić, bo to jest 21. Już z automatu. Użytkownik kopiujemy, wklejamy, hasło kopiujemy, wklejamy, boom. No i mamy wszystko tutaj zapisane, widzowie. No. Się upewnijcie tutaj, czy wszystko jest dobrze napisane. Ja tu mam wszystko dobrze napisane, więc klikamy logowanie. Czekamy, aż się zaloguje. No i teraz tak, widzowie. Jak widzicie, tutaj mamy mój serwer, pliki mojego serwera. Może to u was troszeczkę inaczej wyglądać, ale u mnie wygląda to właśnie tak. No i co robimy, widzowie? To usuwamy od razu folder World. Usuwamy tutaj folder World. O, ja polecam to zrobić przez hosting w sumie, bo po prostu będzie szybciej, bo no tutaj wchodzicie w menedżer plików, jak macie jakiś menedżer plików, to i po prostu klikacie usuń. Zaznaczacie i klikacie usuń. O, jak macie jakiś serwerowy jakby FTP, po prostu wbudowane w stronę. Dobra, odświeżamy sobie. Tu jak widzicie zniknął nam ten folder. No i teraz co musimy zrobić? To jak już nam się tutaj pobrało, ja już szybko sprawdzę, czy mi się pobrało. Dobra widzowie, tak więc nasz świat już się tutaj pobrał, jak widzicie mam tutaj na pulpicie. No i teraz co musicie zrobić z tym światem? To musicie... Ogólnie to jeszcze pobierzcie sobie tutaj WinRara, taki program. Pokazuję wam nawet, pokażę wam WinRAR. WinRAR.com chyba to jest, tak? WinRAR.com. No i po prostu tutaj pobieracie, klikacie download WinRAR i musicie to pobrać po prostu. Albo 7zipa lub coś w tym stylu. No i teraz wchodzicie tutaj w ten tutaj, w tego jakby WinRARa. W ten plik po prostu wchodzicie i przerzucacie tutaj na wasz serwer. Musi on się nazywać World. No chyba że zmieniliście tam nazwę po prostu serwera. No tutaj mi się już przesyła. A w międzyczasie pokażę wam, jak to zrobić na Aternosie, kto jeszcze tutaj nie wie. Więc kontynuujemy z adblockiem, bo mam adblocka, znaczy mam wyłączonego, ale mi go dalej wykrywa z jakiegoś powodu. O, no i tutaj, czekajcie, zmienię tutaj na serwer, żeby wam pokazać po prostu od razu. O, no i patrzcie, tutaj mamy coś takiego jak serwer i tutaj macie światy. Po prostu zakładkę światy. Nic trudnego w sumie.
No i tutaj klikacie przycisk prześlij, folder i... Albo nie, sorry. Prześlij archiwium zip. <laughs> Pomyliło mi się. No i przesyłamy tutaj Word. O. No. Możesz tylko przez... Aha. <laughs> No to jednak widzowie. To co musicie zrobić, to wypakować tutaj na pulpit jeszcze. I wtedy będziecie mogli tutaj na Aternosa i po prostu wziąć jako folder. <laughs> Trochę leciutko mi się pomyliło. O, już tutaj mi się pojawiło. Więc damy Word. O, prześlij. Prześlij. O, no i przesyła nam ładnie pliki. Ja tego robić nie będę, bo po prostu mam tu już serwer taki płatny, za który zapłaciłem. Więc no, ja teraz poczekam, aż mi się tutaj wszystko prześle ładnie. I zobaczymy się, widzowie, w Minecrafcie, jak już to wszystko tutaj ogarnę. Dobra, widzowie, tak więc mój świat się już tutaj przesłał, jak widzicie, mamy tutaj już Word. I teraz co musicie zrobić, widzowie, to klikacie tutaj przycisk restart, a po prostu wyłączamy i włączamy serwer po prostu, jak nie macie przycisku restart. Dobra, ja sobie tu już IP skopiuję, odpaliłem sobie przed chwilą Minecrafta. Dodam sobie tutaj ten serwer do listy serwerów. O. No i czekamy, aż tutaj serwer się zrestartuje, widzowie. Dobra, serwer mi się już tutaj załadował, tak więc odświeżamy i wchodzimy tutaj na nasz serwer. Dobra, widzowie, jesteśmy tutaj już na serwerze. Ty, gdzie my jesteśmy? A, dobra, jesteśmy tutaj przed wejściem do Wojanowic. Czemu mi się to nie renderuje? Halo. <laughs> Czemu ja mam taki mały render distance? Dobra. No i to jest w sumie tyle, widzowie. Mamy tutaj świat Wojanowic, tako. No. Pójdźmy sobie, nie wiem, gdziekolwiek. Nie no, wszystko jest, widzowie, w sumie, nie? Po co przedłużać odcinek? To już w sumie będzie na tyle, widzowie. Dobra, tak więc to będzie na tyle, widzowie. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku za jakiś tydzień, czy coś takiego, może na jakimś live'ie. No w tym tygodniu na pewno jakiś stream będzie. Pamiętajcie, wbijcie na tego Discorda, bo chcę 2000 osób, a jak dobijemy 2000 osób, to zrobimy wam niespodziankę, więc no, wbijajcie. Więc no, yo.